Już za kilka chwil, proszę Państwa, rozpoczynamy wielkie, mam nadzieję, piłkarskie widowisko. Będziemy mogli delektować się grą na najwyższym poziomie i, mam nadzieję, zaciętą rywalizacją do ostatnich chwil tego spotkania. Zapraszamy na Estadio de Montilivi. Jeśli liczą Państwo na piłkarskie emocje, to dobrze Państwo trafili. Pozdrawiamy ze Estadio de Montilivi, gdzie za chwilę rozpocznie się mecz. A dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Emocje związane z rozgrywkami Champions League wracają do piłkarskiego kalendarza. Przed nami pierwsza kolejka i liczymy na bardzo ciekawe spotkanie oraz efektowne gole. Girona mierzy się z Liverpoolem.
To mecz otwarcia dla tych drużyn i czas europejskich podbojów. Przekonamy się, czy to pierwszy mecz w drodze ku chwale.
I centra. Groźnie było. Dobra interwencja.
No cóż, chyba obaj spodziewaliśmy się tu pierwszego gola w meczu, tymczasem nic z tego. Świetna interwencja i nadal zero do zera.
Zobaczymy, czy zdołają teraz szybko ukąsić rywala. Dobrze teraz zatrzymał strzał.
No os olvidéis de visitar vuestra tienda en
Herrera. Głośno o nim ostatnio. Ciekawe, jak zaprezentuje się Mohamed Salah.
To jest doskonale wyszkolony technicznie gracz, który fantastycznie panuje nad piłką. O tych zawodnikach zwykło się mówić, że mają rękę zamiast nogi. Takie cuda potrafią wyczyniać z futbolówką. Obrońcy są wtedy bezradni.
Trent Alexander-Arnold. Ryan Gravenberch. Robertson dostaje teraz piłkę. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny.
Bardzo dobrze teraz interweniuje po wolnym i utrzymuje piłkę. Uwaga, udany przechwyt teraz. Świetnie teraz w obronie. Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Herrera. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Jednak zagrożenie skasowane. Obrona zaprezentowała dobrą organizację gry. Piłka teraz u Salaha. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gramy dalej po przerwie. Jak na razie bezbramkowy remis. Rywale zmusili go do błędu. Piłka poza boiskiem. Ale teraz bardzo dobrze wygląda to podanie. Niestety zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Darwin Núñez ma piłkę. Czy wymyśli coś ciekawego? Mo Salah do przerwy nie zachwycił. Jest szansa na lepszą drugą połowę w jego wykonaniu? Jak myślisz?
Nie jest to na razie najlepszy występ. Widać sporo błędów. Liczymy na lepszą postawę w drugiej części.
Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Jest za linią obrony, uwaga! Uwaga, wciąż niebezpiecznie! Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Marca el Liverpool. Con el siete, Luis Díaz.
Wznawiają grę, a w głowach pewnie kotłuje się wiele myśli. Teraz nie zostało już wiele czasu na wyrównanie. Traci tę piłkę bez faulu. Darwin Núñez atakuje sam. Piłka opuściła plac gry.
Pues aquí tenemos un relevo en el Liverpool.
Wznowimy od bramkarza. A teraz w Liverpoolu pojawi się zawodnik z ławki.
Con el nueve, Darwin Núñez. El Abandonar el terreno de juego con el veinte, Diogo José.
Oriol Romeu. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Bryan Gil otrzymuje piłkę. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Tracą piłkę.
Do końca coraz mniej czasu. Kibice wspierają teraz swoją ekipę głośnym dopingiem. Może dzięki temu uda się tu wyrównać. Potrzebują tylko golu.
Pues aquí tenemos un relevo del Liverpool.
Naprawdę, mógł trochę przymierzyć, skoro decydował się uderzać w tej sytuacji. Piłka daleko od bramki.
Con el ocho, Szoboszlai.
Czas dokonać roszad w składzie.
Le sustituirá con el catorce, Chiesa.
Zaraz dojdzie do zmiany. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ładnie, za plecy obrońców. Salah doszedł do piłki. Dobre teraz zachowanie między słupkami.
Ależ teraz gorąco się tutaj zrobiło na trybunach, proszę Państwa. Kibice nie tracą nadziei i robią wszystko, co w ich mocy, by dodać skrzydeł swym ulubieńcom. Do końca spotkania zostało już niewiele, ale dzisiejsi gospodarze wciąż mają czas na tę jedną przemyślaną akcję, która przyniesie im wyrównanie.
Pues aquí tenemos un relevo en el Liverpool.
Odgwizdany faul za to zagranie. Będziemy mieli rzut wolny.
cinco, Conte.
Liverpool decyduje się wprowadzić na boisko zmiennika.
Con el dos, Joe Gomez.
Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Okazja! Nie zepsuć tego! A tak udaremniony obrońca był na posterunku. Sędzia sygnalizuje koniec.